W ciągu ostatnich lat w Powiatowym Zespole Zakładów Opieki Zdrowotnej powstało wiele modernizacji, jak również nowych oddziałów. Można powiedzieć, że nasza lecznica staje się coraz bardziej atrakcyjniejsza, a tak naprawdę dostosowana do tegorocznych potrzeb usług rynków medycznych. W ostatnim okresie oddaliśmy kilka oddziałów dla mieszkańców powiatu będzińskiego. Między innymi tutaj w Będzinie, gdzie się znajdujemy, oddaliśmy oddział okulistyki, jak również oddział fizykoterapii i rehabilitacji. Natomiast w drugim budynku w, w szpitalu w Czeladzi oddaliśmy oddział neurologii, jak również sale operacyjne. Wszystkie te oddziały są wyposażone w najnowocześniejszy sprzęt, jak również odpowiednie pomieszczenia przygotowane dla naszych mieszkańców.
Oddział okulistyki dysponuje najnowocześniejszym sprzętem dostępnym obecnie na rynku. Spełniamy wszystkie standardy. Obecnie wykonujemy ponad dwa tysiące zabiegów rocznie. W tych miłych okolicznościach, w których obecnie się znajdujemy, praca jest przyjemnością, co zresztą potwierdzają pacjenci, że atmosfera panująca wśród całego personelu jest taka, że bardzo chętnie wracają do nas, jeśli wymaga tego ich stan zdrowia bądź wymaga tego operacja drugiego oka.
Mamy całą elektroterapię, całą kinezyterapię, czyli salę gimnastyczną wyposażoną w ćwiczenia w obciążeniu, w bieżnie, w rowerki, w stolik manualny do terapii ręki. Posiadamy hydroterapię, laser wysokoenergetyczny, yy, światłolecznictwo, także ze wszystkich zabiegów, które pacjenci mają zlecane, mogą u nas śmiało skorzystać.
Obecnie prowadzona jest jedna z największych inwestycji na terenie Szpitala Powiatowego w Czeladzi. Jest to termomodernizacja długo oczekiwana. Jest to bardzo duża inwestycja, która polega nie tylko na dociepleniu zewnętrznym ścian, docieplenia dachu, ale również wymiany stolarki okiennej. Jest to ponad siedemset pięćdziesiąt okien, jest to wymiana całych ciągów komunikacyjnych. Przebudowana również zostanie tutaj wejście główne do szpitala, przed którym się znajdujemy. Myślę, że to w znaczący sposób poprawi dostęp do szpitala, jego wygląd zewnętrzny, jak również potrafi, poprawi jakość usług i postrzeganie tego szpitala.
Po zwiększeniu znaczącym przychodów z czterdziestu paru milionów do stu milionów e, przychodu rozpoczął bardzo duże inwestycje. W ciągu półtora roku wydamy na inwestycje w szpitalu około pięćdziesięciu milionów złotych. E, Oddział za oddziałem e, jest remontowany, zmieniający nie tylko infrastrukturę i możliwość właściwej obsługi pacjentów, czyli stworzenie właściwych warunków, ale także podwyższanie jakości leczenia.
Nasz oddział neurologii składa się z trzydziestu trzech łóżek. Sale są trzyosobowe, dwuosobowe i jednoosobowe. Każda sala posiada osobny węzeł sanitarny. Dodatkowo oddział jest wyposażony w salę intensywnego nadzoru, w izolatkę również z pełnym węzłem i sanitarnym, i monitorowania. Dodatkowo w oddziale znajduje się sala rehabilitacyjna dla potrzeb pacjentów.
Tutaj nie liczą się pieniądze, liczy się najważniejszy człowiek, bo człowiek jest najważniejszy.